Cześć! Witajcie w kolejnym filmie kulinarnym. Dzisiaj mam dla Was dwa bardzo proste przepisy śniadaniowe. W Turcji, jak wiecie, śniadanie odgrywa dużą rolę, ogromną rolę i Turcy mają mnóstwo różnych ciekawych rzeczy, które znajdują się na stole. Zresztą typowe tureckie śniadanie wygląda tak, że stół jest suto zastawiony różnymi smakołykami. I dzisiaj dla Was mam właśnie przepis na dwa takie proste śniadania. Możecie to jeść, tylko te dania zjeść na śniadanie, albo zrobić tak jak Turcy, czyli położyć na środku, na talerzyku z różnymi innymi przysmakami. Czy są takie mało kaloryczne? <laughs> Raczej nie, jak to w Turcji bywa. Do tych dwóch potraw potrzebujemy ciasta yufki, ale takiej yufki gotowej. Nie chodzi tutaj właśnie o taką yufkę, jak ja pokazywałam w filmie o subre, że robimy sobie sami. Powinniśmy kupić taką gotową yufkę. No i taką gotową yufkę wiem, że można dostać w Polsce na różnych stronach internetowych właśnie z takim jedzeniem egzotycznym, albo właśnie w sklepach, czasami właśnie pojawiają się w jakichś supermarketach. Jak wiecie, gdzie taką yufkę można dostać, to piszcie po prostu w komentarzu dla innych ludzi, żeby było Wam no, łatwiej znaleźć, tak? Żeby komuś było łatwiej znaleźć. Więc tak, potrzebujemy yufki i pierwszym daniem jest sigara börek. Sigara to po turecku znaczy papieros, więc jakby nawiązuję tutaj do kształtu tego burka, bo on jest taki podłużny, taki podłużny walec. I ja dzisiaj Wam prezentuję sigara börek z nadzieniem serowo-ziemniaczanym i druga opcja to jest biały ser z pietruszką. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o grubość tego sigara, to zależy od tego, jakie macie upodobanie. Niektórzy wolą takie bardziej cieńsze, ja wolę na przykład, jeżeli chodzi o ten z ziemniakami, grubszy, ten z serem robię cieńszy. Natomiast no, to zależy, ile farszu chcecie mieć w środku, więc to jest bardzo fajne danie, które możecie zrobić na śniadanie i możecie też je zamrozić na później. Więc ja jak robię, to robię dość sporo tego i potem wkładam do zamrażarki i y, można potem y, wyciągnąć i szybko y, przyrządzić, tylko y, podgrzać, podsmażyć. Drugą opcją, drugą propozycją jest y, gözleme, ale taka wersja jajeczna. W ogóle gözleme to jest, to jest bardzo popularne danie tureckie i zwykle Można je zjeść, takie gözleme przyrządzane są przez panie, zwykle takie panie domu, które no, są już starsze i one, te gözleme jest bardzo często przyrządzane jakby na widoku osoby kupującej, więc możemy zobaczyć, jak pani przygotowuje te ciasto, jak przygotowuje ten farsz, te całe gözleme, jak zawija i jak podgrzewa na takim, na takiej ogromnej jakby patelni, tak to nazwijmy. Natomiast ja zrobiłam taką wersję domową z jajkiem i z serem. Jest bardzo prosta w przygotowaniu i, i sycące. Więc nie przedłużając dłużej, zapraszam do oglądania filmu, co i jak trzeba zrobić i czego potrzebujemy.
Pierwsze, co musimy zrobić, czego nie nakręciłam, no to jest oczywiście ugotowanie ziemniaków. Jak się ziemniaki gotuje, każdy z nas wie. Potem robimy z tego puree ziemniaczane, czyli ugniatamy tutaj ziemniaki. Ilość ziemniaków, ilość składników tak naprawdę zależy od tego, ile chcecie tych burków zrobić. Do ziemniaków dodajemy żółty ser. Znowu tutaj rodzaj sera tak naprawdę zależy od Waszych upodobań. Ja polecam taki ser zetrzeć właśnie na tarce, na takich średnich oczkach. Wtedy ten ser się o wiele łatwiej rozpuszcza w ciepłych lub gorących ziemniakach. Ja właśnie polecam mieszać to z ciepłymi, gorącymi ziemniakami. Wtedy lepiej się połączą te składniki. Doprawiamy oczywiście wszystko czarnym pieprzem i czerwoną papryką. Soli ja dodałam już podczas gotowania ziemniaków. Jeżeli tego nie zrobiliście, to możecie dodać później. Oczywiście polecam też spróbować tą mieszankę, czy Wam pasuje ten smak, czy jest wszystko ok przyprawione, czy jest odpowiednia ilość sera. I yy, przechodzimy za chwilkę, jeszcze tutaj mieszam, yy, do drugiego farszu. Do przygotowania drugiego farszu potrzebujemy natki pietruszki. Tutaj ilość natki pietruszki również zależy od tego, jak dużo jej chcecie w tym farszu, jak dużo zrobicie sigara börek z natką pietruszki i z serem. Więc yy, tak, tutaj ja sobie pocięłam i dodaję ser. W Polsce polecam Wam ser albo właśnie feta, wydaje mi się, że on będzie najlepszy, albo właśnie jeżeli nie macie, to jakiś twarogowy. Widzicie mniej więcej, jak ten ser tutaj wygląda. I sobie tutaj mieszam. Robię to widelcem. Ilość znowu użytej, użytego sera, ilość jakby zrobionego farszu zależy od tego, ile będziecie tych sigara burek robić, prawda?
Więc sobie wszystko tutaj mieszam i na końcu jeszcze dodaję pul biber. No bo my lubimy jednak jeść na ostro, natomiast Wy nie musicie tego robić. Możecie po prostu pomieszać tylko ser z natką pietruszki. I bierzemy się za yufkę. Yufka ma kształt, y, no, okrągły i tą yufkę trzeba pociąć na trójkąty. Jak ja to robię? Moim zdaniem najprostszym sposobem jest złożenie tej yufki. Najpierw na pół, potem tą połówkę znowu na pół i potem znowu to składamy. Więc w sumie wychodzi, yy, wychodzą cztery złożenia i obcinam tutaj boki, żeby te trójkąty jakby się od siebie oddzieliły. Następnie bierzemy się już za zawijanie sigara börek, więc nakładamy farsz. Ja zaczynam od ziemniaczano-serowego. Ilość tego farszu zależy od tego, jak gruby chcecie mieć sigara börek. I tu jest, no to jest kwestia prób i błędów. Sami zobaczycie, jak, jaki wam, jaka grubość Wam najbardziej odpowiada. Zawijamy najpierw boki, potem zawijamy, rolujemy ten sigara börek i na końcu tą najcieńszą końcówkę ja sklejam odrobiną wody. Niektóre osoby używają do tego jajka, ja natomiast y, używam wody i myślę, że y, chyba woda jest najlepszą opcją. Więc y, jak widzicie, tutaj dalej zawijam. Starałam się to nagrać tak, żeby było w miarę widoczne. O, tutaj dobrze widać najpierw boki i potem zawijamy, rolujemy. Zwilżamy końcówkę i zaklejamy. Teraz bierzemy się za sigara börek z nadzieniem serowo-pietruszkowym. Znowu składamy podobnie tak jak wcześniej tą yufkę i obcinamy boki. Tutaj te, jak widzicie, boki nie muszą być jakoś super idealnie obcięte, to nie ma tutaj znaczenia. No i nakładamy farsz serowy. Tutaj ja nakładam go mniejszą ilość, no bo zwykle jak się smaży ten farsz z serem, to woda z sera wycieka i no olej po prostu pryska, więc ja polecam, jeżeli chodzi o serowe, robić je cieńsze. Tutaj ten ser jest taki trochę lepki, więc jest to dość utrudnione i, i można sobie <laughs> ręce pobrudzić, więc tak, co każde nałożenie farszu wycierałam palce w ręcznik. No i stawiamy teraz oczywiście na ogniu patelnię, nalewamy oleju. Jakiego oleju nalewamy, to już zależy od Was. No ja tutaj używam słonecznikowego do takich smażeń w Turcji. Rzepakowego tutaj nie widziałam. W Polsce możecie użyć jak najbardziej rzepakowego. Jak widzicie, tam te pierwsze dwa cieńsze to są y, właśnie z nadzieniem serowym, te grubsze są z nadzieniem ziemniaczanym. Co robię z resztą y, sigara börek, które nie zjemy dzisiaj? Oczywiście wkładam do lodówki. Sigara börek można jak najbardziej zamrozić i wyciągnąć i, i spożyć wtedy, kiedy mamy ochotę. Oczywiście polecam przed smażeniem odmrozić ten sigara börek. Tutaj nie, nie wrzucamy y, zamrożonego burka na olej oczywiście. No i podsmażamy, obracamy sigara börek z każdej strony, żeby on się nam tutaj pięknie podsmażył i wyciągamy najlepiej na taki ym, papierowy ręcznik. Tak się prezentuje sigara börek. Teraz bierzemy się za jajeczne gözleme. Bierzemy jajka oczywiście, y, dodajemy przypraw. Możecie sobie przyprawić inaczej, tak jak Wam pasuje. No i składamy sobie yufkę na pół i przecinamy ją po prostu, żeby podzielić ją na pół. Najpierw zaczynamy na środku smarowanie tej yufki jajkiem i smarujemy ją w kształt takiego prostokąta, jak widzicie tutaj. Ja robię to dość obficie. Potem dodajemy żółtego sera. Ja sobie tutaj używam zwykłego tostowego żółtego sera. Sobie tak rwię na kawałki i składam pierwszą część. Potem znowu na tą warstwę smaruję jajko. Zaraz będę zawijała drugą część. O! I znowu na tą warstwę smaruję jajko, ale już na środku, taki mniejszy prostokąt robię, takiej wielkości mniej więcej wyjdzie nasze gözleme. I znowu smaruję jajkiem i składam. Oczywiście stawiamy patelnię na ogień, dodajemy odrobinę oleju, mniej niż wcześniej i podsmażamy. Ta yufka nam będzie troszeczkę rosła podczas podsmażania i podsmażamy tak, żeby po prostu podsmażyło się na złoto. Jajko jest w środku ścięte, ser rozpuszczony. Smacznego!
No i jak Wam się spodobał ten film, moje propozycje, proste, prawda? Więc y, mam nadzieję, że uda Wam się zdobyć yufkę i będziecie mogli sobie zrobić takie bardzo proste tureckie dania śniadaniowe, troszeczkę urozmaicić to wszystko. Ja sama wiem po sobie, że teraz w tym czasie, kiedy no jest ta kwarantanna i no, mamy ograniczony dostęp do wychodzenia, e, jedzenia, praktycznie jest niemożliwe teraz w sumie jedzenie na mieście, e, no chyba że sobie zamówimy, prawda? No ale to nie jest to samo. Ja bardzo lubię właśnie w Turcji jadać śniadania na zewnątrz. E, e, w-, zwykle w weekend wstajemy i, i jedziemy do naszej ulubionej restauracji i tam jemy różne, różne pyszności. Mm, więc no, siedząc w domu, tak, cały czas gotując, y, jedząc śniadania, to po prostu człowiek się nudzi. Y, jednak, y, Siedząc w domu przykładamy bardziej większą uwagę do tego, niż jak normalnie byśmy szli do pracy, prawda? Jak mamy mało czasu, to nikt tam się za bardzo nie roztrząsa nad tym, co my tam będziemy dzisiaj jeść, no ale jak tak człowiek siedzi w domu i, i z tych y, uciech życia pozostało nam niewiele, no pozostało nam na przykład jedzenie, no to fajnie jest sobie trochę urozmaicić życie. No ale te potrawy są bardzo proste, więc myślę, że każdy da radę to przygotować, są pyszne i myślę, że wielu osobom po prostu przypadną do gustu właśnie ze względu na swoją łatwość, szybkość w przygotowaniu i smaczność. Więc dajcie mi znać, czy znacie te potrawy, czy jedliście, a jeżeli nie jedliście, jeżeli je wykonacie sami w domu, to dajcie koniecznie znać, czy Wam smakowało. I to tyle na dzisiaj w tym filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku już niedługo. Pa!